Witam bardzo serdecznie naszych gości. Może się przedstawicie? Powiedz, jak masz na imię? Tomek.
Karolina.
Karolina i Laura.
Laura.
Słuchajcie, dzieci przyszły ze swoim nauczycielem i ze swoimi rodzicami, żeby nam tu pięknie coś zagrać. A ja mam zagadkę. Co będą grać?
Kolędy.
A dlaczego akurat nie kolendy?
Kolędy.
Ale dlaczego kolendy?
Bo jest Boże Narodzenie.
A już jest?
Tak.
Zbliża się. Zbliża się, mamy adwent, taki czas na przygotowanie do świąt Bożego Narodzenia i staramy się już ten klimat świąt wszędzie wprowadzać, prawda?
Za, ty, za tydzień będzie gwiazdka.
Ja bym chciała posłuchać, nie was.
Za tydzień będzie gwiazdka, wszystko wiecie. Słuchajcie, żeby nie przedłużać, nastawcie uszy, ćwiczenie robimy, jedno ucho kręcimy, drugie ucho kręcimy, żeby lepiej słyszało, teraz obydwa od góry.
Ale tu nie ma nic widać, tylko śpiewamy.
Zapraszam.
Dziękujemy bardzo za zaproszenie, a ja pozwolę sobie zaprosić pierwszą wykonawczynię, będzie to Karolina, która dla Was na pianinie, tutaj macie taki instrument, zagra kolędę. Jako pierwszą zagra nam Bóg się rodzi.
Dziękuję bardzo Karolinie. Karolina wystąpi jeszcze raz z inną kolendą, ale ja chciałam zapytać, czy wy w ogóle wiecie o tym, że Bóg się rodzi to jest taka jedna z najstarszych polskich kolęd i ona jest tak naprawdę tańcem polskim. Wiecie może jakim? Tańczyliście już kiedyś poloneza?
Nie.
No to właśnie ta kolenda jest oparta na tańcu, który się nazywa polonez. Tam, pa, pam, pa, pa, ram, pa, pa. I tak dostojnie się spaceruje po całej sali. Oczywiście nie w rytm może kolendy, ale polonez właśnie jest podstawą tej kolendy, tak? A teraz poproszę Laurę, która zagra kolendę z innego regionu. Ja jej nie zapowiem, bo myślę, że może wy ją znacie. Yy, yy, znacie tę kolendę? Potem was zapytam, dobrze? Czy znacie tą kolendę? To nie jest polska kolenda.
Znam to. Ja też.
To najpierw brawa dla Laury, a teraz brawa dla tego chóru, który tak dobrze wystąpił.
A kto był dzisiaj tym chórem? Wszystkie przedszkolaki z przedszkola którego?
Dwadzieścia osiem.
Dwadzieścia osiem. Świetnie, a gdzie nauczyliście się tej kolendy?
Na
W domu?
Na angielskim, no to brawo.
W domu. W domu. A ja się sam W domu.
A skąd pochodzi ta kolenda?
Ja też. Nie.
To jest chyba amerykańska kolenda, ale pozwólcie Laurze. Dobrze, to ja mam taką prośbę jeszcze. Teraz Laura zagra, a wy jej nie będziecie akompaniować, dobrze? Wy będziecie teraz cichutko słuchać. Jeszcze raz zagramy jedną zwrotkę, ok? Teraz nie śpiewamy, ok? Jedną zwrotkę. Poproszę teraz jeszcze raz Karolinę, a w wykonaniu Karoliny usłyszymy inną kolendę, teraz taką bardziej kołysankową. Jezus Malusieńki.
Inna Karolina.
Nie, ta sama Karolina zagra dwie kolendy.
Laura. To nie, to nie jest moja
Dobrze? Musimy posłuchać, co zagra. Potem będziemy rozmawiać.
Słów nie pamiętam.
Czyli, czyli nie kojarzysz. Nie kojarzysz, ale nie kojarzysz piosenki. Ale nie wiesz, nie wiesz jak ta piosenka.
A ja chciałam zapytać dzieci, a wy potraficie jeszcze jakąś polską kolendę może zaśpiewać? Tak. A jaką? Nie, nie, nie kolendę. Umiecie śpiewać jakąś
Chwała na wysokości. Cicha noc!
Dobra, śpiewamy Przybieżeli, tak? To teraz słuchamy jak w szkole. Ja wam zagram, a wy mi zaśpiewacie. Przybieżeli, może być? Zobaczymy, jak fajnie umiecie śpiewać. I przybieżeli
Do Betlejem pasterze, grając głośnie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
oddawali
Swe ukłony w pokorze, Tobie serca pokornego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Brawo, dziękujemy bardzo. Ślicznie potraficie śpiewać, to może kiedyś w przyszłości też do szkoły muzycznej się zapiszecie i będziecie grać na takich fajnych instrumentach, jak tutaj dzieci demonstrują. Dobrze, to ja mam pytanie. A jak się ten instrument nazywa?
Co to za instrument?
Dobrze, to ja chcę ten spór rozstrzygnąć, bo